Witamy na konferencji prasowej po spotkaniu 21. kolejki Fortuna pierwszej ligi pomiędzy Sandecją Nowy Sącz a GKS-em Katowice. Jest z nami trener zespołu gości, którego poprosimy o pomeczową opinię.
Tak, dobry wieczór. Dziś nasz ukochany klub ma urodziny, także składamy najlepsze życzenia i to jest rzecz na pewno taka, która w naszych sercach jest. Poza tym wiemy dokładnie, co się dzieje na świecie i dzisiaj te nasze wydarzenia piłkarskie, wydaje mi się, że jesteśmy takim tylko i wyłącznie małym pyłkiem i jakimś tam ziarenkiem w tym piasku i to są rzeczy ważniejsze. Także dla mnie jedna rzecz najważniejsza i ona jest dla mnie najbardziej istotna. Chwała tej Ukrainie, chwała, chwała, chwała tym ludziom. Reszta dzisiaj jest nieistotna. Dziękuję.
Na drugiej części konferencji prasowej witamy trenera naszego zespołu, pana Dariusza Dudka, i poprosimy o komentarz.
Dobry wieczór. Jeżeli chodzi o dzisiejsze spotkanie, wynik myślę, że sprawiedliwy. Natomiast trudno przejść obojętnie obok tego, co się dzieje na Ukrainie i tutaj chciałbym tą konferencję jakby na tym temacie zakończyć. Jesteśmy przeciwni wojnie, przeciwni temu, co się dzieje na Ukrainie. Powinniśmy się wspierać. Mam nadzieję, że wszystko się wyjaśni szybko i że żadnej wojny nie będzie. Trudno cokolwiek powiedzieć o meczu, ale tak mówię, trochę jesteśmy myślami gdzie indziej i jesteśmy z narodem ukraińskim, żeby jak najszybciej ten spór, tą wojnę zakończyć. Dziękuję.
Dziękujemy. Czy są jakieś pytania?
Tak, wojna wiadomo trwa na Ukrainie, ale rozgrywki piłkarskie odbywają się. Chciałem jednak zapytać o to, czy ten remis dla pana, dla drużyny to jest bardziej niedosyt, czy w związku z tym, że udało się, że to GKS pierwszy strzelił, udało się wyrównać w drugiej połowie, były jeszcze szanse na kolejne bramki, bardziej szacunek z tego remisu.
Na pewno, jeżeli chodzi o przebieg spotkania, pierwsza połowa to takie typowo piłkarskie szachy i ani GKS, ani nasz zespół nie chciał za bardzo się otworzyć. Myślę, że bardzo wyrównany mecz. Naprawdę mieliśmy w drugiej połowie dwie takie sytuacje dogodne, gdzie mogliśmy jeszcze zwyciężyć. Nie udało się, ale szanuję ten punkt i jest to dla mnie cenny punkt.
Oczekiwanie na zwycięstwo w Nowym Sączu trwa.
Tak.
Grzesiu, w pierwszym meczu rundy wiosennej remisujemy w Nowym Sączu 1-1 z Sandecją. Proszę Cię o opinię o tym meczu.
Tak, remisujemy w pierwszej połowie. Graliśmy niezłe zawody. Byliśmy lepszym zespołem, mieliśmy dwie bardzo dobre sytuacje, jedną zamieniliśmy na bramkę. No niestety drugiej się nie udało. Druga połowa troszkę słabsza w naszym wykonaniu, troszkę bardziej broniliśmy się w tej obronie niskiej. I z tego myślę, że wynikała ta może delikatna optyczna przewaga Sandecji. No i stworzyli sobie tam dwie dogodne sytuacje, aczkolwiek w drugiej połowie też my mieliśmy swoje szanse na zdobycie bramki.
Szanujemy ten punkt, czy jednak niedosyt, że tracimy dwa?
Teraz może na gorąco po meczu troszkę niedosyt, aczkolwiek no, to jest trudny teren, graliśmy na wyjeździe, więc szanuję ten punkt jak najbardziej.
Trzeba też docenić ten gest i ten symbol przed meczem. To, co się wydarzyło przed meczem, gdy obie drużyny stanęły do tego baneru Stop wojnie. To chyba też ważne, żebyśmy byli zjednoczeni w tym czasie.
Tak jest, jest to bardzo ważne, wiemy, co się dzieje na wschodzie, także fajna inicjatywa i dobrze, że jest o tym głośno i że przed meczem są takie właśnie sceny.
Dziękuję Ci bardzo.